Zacną rzeczą jest uczyć się, lecz jeszcze zacniejszą nauczać, mawiał Mark Twain. Nauczycielom za trud włożony w kształtowanie postaw młodych ludzi należą się ukłony, a znakomitą okazją do ich złożenia jest Dzień Edukacji Narodowej. W gminie Mykanów obchodzono go w tym roku podczas uroczystości zorganizowanej w Gminnym Ośrodku Kultury i Sportu.
Nikt nie powinien iść do tego zawodu, jeżeli nie czuje tego powołania i pasji, bo bez tych rzeczy w tym zawodzie nic się nie osiągnie. Rzemieślnicy, dobrzy nawet rzemieślnicy, nie osiągają sukcesów. A największym sukcesem dla nauczycieli jest to, jak patrzą po wielu latach, jak zachowują się ich wychowankowie, jak założyli rodziny, jak dobrze im się wiedzie. To jest największa satysfakcja w tym zawodzie.
Jednym z punktów uroczystości było wręczenie aktów nominacji w związku z uzyskaniem stopnia awansu zawodowego. Nie zabrakło też wyróżnień dla najlepszych dyrektorów i nauczycieli.
Moja praktyka sięga ponad 30 lat, nie tylko jako dyrektor, ale ciągle jako nauczyciel. Także ja sobie nie wyobrażam, żeby wykonywać ten zawód i żeby nie dawał on satysfakcji. Dzisiaj mieliśmy w szkole ślubowanie klas pierwszych, patrzyłam na pierwszaki i z taką dumą i z takim wspomnieniem, jak to często się dzieje w poprzednich klasach, że witamy pierwszaków i jest moment i już są absolwentami naszej szkoły. Także jeżeli ten zawód nie jest jakąś pasją, nie daje satysfakcji, to jest źle wykonywany.
Są te wartości, one są cały czas kultywowane przez wszystkich nauczycieli, którzy pracują, którzy całe swoje życie, poświęcenie, cały warsztat pracy wkładają w to, żeby wychowywać kolejne pokolenia młodzieży.
To jest przede wszystkim misja i to jest przede wszystkim pasja. A co daje? No zadowolenie naszych dzieci, naszych rodziców, no i moich nauczycieli przede wszystkim.
A skala trudności to jest trudny zawód?
Myślę, że najtrudniejszy na świecie, ale warto. Nie zawaham się zachęcać młodych pokoleń do tego.
Jak przystało na święto nazywane potocznie Dniem Nauczyciela, podziękowania płynęły ze wszystkich stron i w naprawdę dużej ilości. Nie mogło jednak zabraknąć i życzeń.
Satysfakcji, która przepełnia duszę, motywuje, napędza do dalszej pracy, daje taką pozytywną energię. No i przede wszystkim zdrowia i sprzyjających okoliczności, to znaczy pieniędzy, bo tych zawsze jest mało, no i stabilnych przepisów, bo to jest bardzo ważne, żeby mieć spokój, bo ten spokój jest bardzo ważny w tym zawodzie, bo nauczyciel nie powinien zajmować się przyziemnymi sprawami, tylko zajmować się wychowaniem i nauczaniem, a nie tym, żeby zapewnić byt swojej rodzinie, myśleć o czymś innym, powinien skupić się tylko na swojej pracy.
Jednym z prezentów, które przygotowali dla nauczycieli organizatorzy imprezy, był koncert solistki operowej Karoliny Sambor-Kobiałki, która zaśpiewała kilka arii przy akompaniamencie fortepianowym.